Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać Państwu, porozmawiać na temat jednego z naczyń wchodzącego w skład zestawu naczyń iCook firmy Amway. A mianowicie mówimy o naczyniu 8-litrowym z wkładką do gotowania i odcedzania makaronu. Ja Państwu tutaj zaprezentuję to naczynie. Jest to duży garnek, bardzo estetyczny, wykonany jak wszystkie naczynia z trzech warstw stali nierdzewnej, dodatkowo wkładka ferromagnetyczna, która znajduje się w dnie. Cała ta konstrukcja naczyń pozwala na równomierne rozprowadzenie ciepła po całym naczyniu, przez co nie mamy jakiegoś zagrożenia, że potrawa nam się w którymś miejscu nie dogotuje i będziemy mieli jakieś tam na przykład twarde mięso, które wystaje ponad wodę, jeśli gotujemy jakieś mięso w wodzie. Dalej w skład tego zestawu naczynia właściwie wchodzi taka podkładka, o której za chwileczkę powiem, do czego ona służy. Dalej mamy wkładkę, tą właściwą wkładkę do gotowania i odcedzania makaronu. Widzicie Państwo, ona ma mnóstwo otworków, tak? Praktycznie traktujemy to jako durszlak, ale wkładamy do środka do tego naczynia. Tak? Mamy taki ładny zestaw, do tego jest pokrywka i śmiało możemy już gotować. I proszę Państwa, ja bym chciał dwa słowa powiedzieć może na temat samego systemu gotowania w tym naczyniu. Ja tutaj mam na kuchence, jak Państwo widzicie, przygotowane produkty, gotują się właściwie produkty do zimnych nóżek, galaretki, różnie to nazywamy. W każdym razie jest to potrawa, która wymaga gotowania w wysokiej temperaturze, ale bardzo powoli. Gotujemy to tak jak rosół, czyli bardzo powoli. Ja mam tutaj na jedynkę ustawioną kuchenkę indukcyjną. I teraz, proszę Państwa, to co ja powiedziałem, gotowanie bardzo zdrowo, czyli widzicie Państwo, że ta pokrywka bardzo delikatnie przesuwa się po naczyniu, tak? Chodzi o to, że między naczyniem a tą pokrywką tworzy się pierścień wodny, który nie pozwala na wydostawanie się pary wodnej, przez co nie pozwala na wydostawanie się wszelkiego rodzaju składników odżywczych występujących w potrawach i te składniki są po prostu zachowane w potrawie, którą w danym momencie gotujemy. Jeśli chodzi o samo naczynie, które w ten sposób jest skomponowane, ono jest bardzo wygodne, ponieważ nie musimy w momencie, kiedy chcemy odcedzić, nie musimy szukać durszlaka, parzyć się, szukać jakichś rękawiczek i tak dalej. Wystarczy, proszę Państwa, zrobić to, co robię ja w tej chwili. Podnieść naczynie do góry, czyli podnieść do góry tą wkładkę perforowaną, postawić ją na podkładce i spokojnie cała Ciecz spływa nam na dół. Nie mamy żadnej, tak jak powiedziałem, potrzeby szukania jakichś dodatkowych urządzeń. Wszystko spłynęło nam na dół w momencie, kiedy mamy już potrawę odsączoną, czy na przykład jest to makaron, czy tak jak w naszym przypadku gotujemy mięso plus warzywa do galaretki. Mamy to już przygotowane. Zachęcam Państwa do korzystania z tego naczynia. Jest naprawdę bardzo wygodne. Oprócz tego, że jest estetyczne, jest bardzo wygodne, tak jak powiedziałem, i świetnie się w nim gotuje. Dziękuję bardzo.